Witajcie, a w dzisiejszym odcinku będziemy testowali kolejną aplikację z LEGO, mianowicie dzisiaj testujemy LEGO TV. Ostatni raz testowaliśmy tą aplikację, która wyświetla się teraz na ekranie i sprawdzimy, czy nowa aplikacja, którą dzisiaj będziemy testować, jest fajna. I piszcie w komentarzu, jakie możemy następne aplikacje LEGO testować. Zasubskrybujcie ten kanał, no i zapraszam do oglądania. Odpalamy, widzowie. Okej. Aplikacja LEGO TV, jak sama nazwa wskazuje, jest to coś o... no, że można oglądać. Lego i Disney. Co ja mogę zrobić swój własny film? A, muszę się zalogować. Lego City. Hide and Seek. Przygody, przyjaźń, bohaterowie, samouczki, no i ogólnie to jakie tutaj mamy? Chima, City, Creator, Superhero. Jest Ninjago? Nie ma. A nie, dobra, jest Ninjago. Sprawdźmy, jak to Ninjago tutaj. Dobra. To jest zaznaczek. Konto daje Ci możliwość oglądania swojej kolekcji filmów LEGO na każdym urządzeniu mobilnym oraz udostępniania ulubionych klipów znajomym. Okej. Rozumiem. Tutaj mamy różne rzeczy, filmy z Ninjago. Chima, sprawdźmy. Jeśli chodzi o to, to epizod, okej. To jest raczej po angielsku, tak? Ale to są już całe odcinki, także Chimę w sumie wszystko? O, chyba możecie sobie nawet tutaj odcinki Chimy obejrzeć. Tylko że po angielsku to jest najgorsze, ale możecie sobie obejrzeć, więc... Mamy też tutaj takie zakładki jak magia i wróżki, to mnie ciekawi. A, rozumiem, rozumiem. Mamy zakładki pojazdy. Okej, czyli tutaj można, taka trochę przeglądarka Lego. Jak na YouTube musisz szukać czegoś, to tutaj masz to wszystko tak poukładane. Powiem tak, że trochę słabo, że nie ma tutaj wszystkiego tak jakby, tylko że jest, no, tak jak na YouTube, ale przynajmniej jest plus taki, że można zobaczyć, jakby to powinno wiele, szybko można to znaleźć po prostu. Tam musisz wpisywać, szukać i w ogóle, a tutaj wchodzisz w zakładkę Ninjago i no, praktycznie znalazłeś. Poszukam coś tutaj jeszcze, ale ogólnie to małe to jest, w sensie tak sam w sobie co to jest. Jakieś Lego Friends to jest małe, no nie wiem, no. Słaba aplikacja, tak szczerze. Zobaczmy film offline, albo włączyć film offline, naciśnij ikonę. Okej, ale to się chyba nie opłaca, bo to jest taki Lego YouTube, tak jakby trochę, bo na tym całym YouTube jest tylko Lego i łatwiej to znaleźć wszystko, ale czy ja wiem, czy to jest takie dobre dla dorosłych?
Okej, widzowie. <coughs> Matematyczka. Pokczam, widzicie, ja mówiłem, ja jestem dobry. Widzicie, widzowie, wystarczyło tylko 21 podzielić na 7 i już jestem dorosły. Teraz już nie trzeba mieć 18 lat, żeby być dorosłym, tylko wystarczy umieć dzielenie na poziomie drugoklasisty. <laughs> Jeśli chodzi, tutaj mamy bardzo dużo rzeczy, ale czy ja wiem, czy jestem godny polecenia tej aplikacji? Jeszcze tamtej było to dość ciekawsze, bo tam nie było to za dobra aplikacja tamta, ale była lepsza moim zdaniem. Ale to jest taki, można to nazwać taki Lego Tube, taki jak Lego Tube, dosłownie Lego Tube. Jest samo jakieś Lego, jakieś seriale oczywiście, więc czy ja wiem, czy można tak polecić? No zbytnio nie można tego polecić, bo to wszystko można znaleźć na YouTubie, ale nie jest to takie wcale najgorsze. Jakby ktoś chciał sobie zainstalować to LEGO TV w sklepie Play. No i w sumie to tyle, co mogę powiedzieć. Chciałbym tutaj jeszcze coś powiedzieć, ale tutaj nic dosłownie nie ma. O, to jest LEGO Life, które ostatnio testowaliśmy. Tutaj są też filmy, więc no. Ale tak to nie wiem, co tutaj jeszcze powiedzieć. Nie wiem, co tutaj jeszcze powiedzieć, bo tutaj dosłownie powiedziałem wszystko, co miałem powiedzieć. Także dziękuję za tego filmiku, subskrybujcie ten kanał, trzymajcie się, cześć.